Bo serce mi jakoś tak dziwnie zaczyna bić.
Albo jebnie, albo nie jebnie. Ale na pewno odbyt poleci, kurde. Po tylu bąk.
Nie no, już się kończy. Ale dziwnie się chodzi.
<laughs> No, na pewno. No i co? trzy tysiące było, trzy tysiące już nie ma. Wszystko poszło na wypłaty. Ale jak oni zaczną to zioło sprzedawać, człowieku.
Domyślam się.
Ale nawet jak chcesz, możemy teraz zrobić akcję sprzedażową. Wziąć tyle, ile jest, podzielić na, na pół i jazda w miasto.
Pakować, popakować.
A to już oni pakują.
A, pakują nam.
No to zobacz, tam już są gotowe. I dzielą na słoiki i na te, te kopertówki. Widzisz?
No.
A ten dalej z lumu chodzi.
Ja <laughs> Zapaliłem to, miałem co?
Wiesz co ci powiem?
E, O G Kush tu mam szesnaście.
Wiesz co, ja sobie też zapaliłem, ale dużo lepsze. <laughs>
Nie no, myślałem, że ode mnie we- A, Shreka zapaliłem.
Nie, to jest, to jest najdroższe.
Shreka sobie zapaliłem.
<laughs> Nie, trzeba to...
Ty, ja może wezmę tego Shreka do eksperymentu.
Możesz. Może coś się da więcej z, z niego zrobić.
Ej, dobra. Najpierw zrobię sobie ten bazę do wszystkich innych. Oj, potrąciłem pracownika. Chciałem zobaczyć.
Dobra, nic mu nie będzie.
Przepraszam, ziomek. Ja nie chciał.
<laughs> Ja bym wrócił i poprawił.
<laughs> Gdzie jest ten O G Shrek do, y, ten?
Tu masz zapakowanego. A tu masz w słoikach.
Ale chodzi mi... A ja nie chcę w słoikach, ja chcę, wiesz, ten.
No to tu masz w kopertówkach. Spakowane już.
Ja potrzebuję, wiesz, dwie sztuki tego. Dwie, trzy sztuki.
No to weź sobie stąd, nie?
O G Kush.
Nie, stąd sobie weź i rozpakuj w tym.
Ui! <laughs>
Chłopie, tu jesteś, kurwa, człowieku, tu!
Driftuję!
<laughs> Kurwa, człowieku, ty zanim tam wejdziesz, to zaraz ci N P C, kurwa, zastąpi.
Sorry, sorry. Ja muszę najpierw to wyciągnąć.
<laughs> Czekaj, teraz muszę zrobić to tak.
To włożyć najlepiej. I unpack.
Pyk, pyk, pyk.
Daj mi tego O G Shreka. Pierwszy to będzie en-, połączenie z energetykiem, drugi z tym, trzeci z tym. Banan, kurde, mogę pączki kupić przy okazji.
Mhm.
Dobra, mam tak.
Daj mi tylko jeszcze chwilkę, to kurwa zamówię od nich te rzeczy, bo się zaraz wkurzę, wiesz? Bo już nic nie ma.
No.
I można wtedy sprawdzać wszystko. O ja ci jeszcze on nie wyjął.
Mhm.
Myślałem, że to kurwa sprzęgło wcisnąłem w samochodzie. Co brakuje?
Kurde, myślałem, że coś... Kurde, myślałem, że za sto osiemdziesiąt w... Ale chuj w dupę pierdol.
A za ile poszło?
sto piętnaście, tam to poprzednie było lepsze. O, Bartek, nie czytaj efektu, tylko... <laughs>
<laughs> Ale już kurwa słyszałem, że to wybucha, więc...
Nie.
Sam se kurwa zapalić nie możesz, czy o co chodzi?
Jesteś...
Kurwa brama.
O. Pracownika żeś potrącił, zabiłbyś go.
Nie ja, tylko brama, kurwa. No co oni robią? Dobra, teraz...
Zabar...
Wiesz, że ja teraz to nie wyjadę, nie?
No.
Bo mnie kurwa chuj przepchał. Wiem jak to zrobię. Patrz, o, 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 pchaj mnie, pchaj mnie, pchaj mnie, kurwa. Ej, ona mnie teraz jeszcze gorzej wepchała. A miałem sobie ładnie zaparkować, żeby kurwa dało się szybko wyciągnąć rzeczy. Daj mi tylko chwilę, ja też szybko te rzeczy przepcham.
Dobra, dobra.
Niech to już, wiesz, leci.
Dobra, mam, mam. Y... Nie wiem, czy za sto siedemdziesiąt by nie poszło to źle. Czy tam nawet sto osiemdziesiąt, bo sto piętnaście, wiesz, cena rynkowa, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk.
Dobra, ja zapalę, żeby nie było, że nie.
Co ma w tym wywalone? Ja mogę sobie zapalić. I już ten, patrzę, co się tam dzieje. <laughs> Teraz jesteś kurwa zombiakiem. Zombiakiem z krwi i kości.
O kurde, ale dziwnie. Daję myszkę w górę i kierowanie.
A sterowanie ci idzie na odwrót?
No.
Tylko proszę cię, kurwa, nie pierdź w okolicy, kurwa, narkotyków. <laughs>
Popierdzielony, nie?
No.
Kombinuję z tym, z tą trawką.
Uspokój się, kurwa. Jestem na końcu i słyszę tylko, jak idzie i, i napierdala. Bączur za bączurem.
O.
Kurwa, siedzę poza, nie słyszę, nic nie robisz. Kurwa, tylko wchodzę, koniec. Jeden za drugim.
<laughs>
<laughs> Możesz kurwa przestać.
Mm. <chuckles> No nie wiem, czy mogę.
<laughs> Kurwa, on cały czas sra.
Oj, serce mi zaczyna bić.
Może wybuchniesz? Może zginiesz jak zombie? Może jak wampir? Musi sobie czosnek, kurwa, wpierdzielić. <laughs>
Ja wyjdę, jak mam zamiar wybuchnąć, nie?
Ta, te twoje.
Ej, jest low gravity.
Te, te twoje, te twoje wow, a po chwili kurwa.
A, bo ten...
<laughs> Pierdu, pierd. O, już policja po ciebie jedzie.
No bo serce mi jakoś tak dziwnie zaczyna bić.
Albo jebnie, albo nie jebnie. Ale na pewno odbyt poleci, kurde. Po tylu bąk.
Nie no, już się kończy. Ale dziwnie się chodzi.
<laughs> No, na pewno. Weeda nie mamy. Kurwa. <laughs>
<chuckles> Drony biega. Nie no, nie bierzemy tego.
Kurwa, ale to długo cię trzyma.
<laughs>
Kurwa, tylko słyszę, jak kurwa puszczasz.
<laughs> Puściło chyba. Ta. Ale długi efekt jest.
Twój długi.
Kurde, Viagry nie wiem gdzie mam. Gdzie zostawiłem Viagrę swoją.
Czekaj, co tu powinno być? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A dobra, wiem gdzie już zostawiłem. Chodź Viagra, musimy przeeksperymentować z O G Shrekiem. Jak coś na wyjściu są e, zioła.
Ta? Wzięła?
No, ziółko. Majeranek.
Ja potrzebuję odzikusza. Dobra, zabieram ci odzikusza, żeby już tu...
Mhm. Żebym się więcej nie bawił.
Nie, nie, bo jedziemy właśnie po kolejny odzikusz.
Aha.
Chodź, wsiadaj w samochód.
Już schowam se to wszystko, ale nie no, kurde, dobre to zioło.
<laughs>
Ja już się naprawdę boję, co będzie jak ten, jak się będzie krakiem bawił, nie?
Miał tylko poprawić. <laughs> To do bąki. <laughs>
<chuckles> Ale musi przyznać, że to był dobry strzał.
Dobra, dobra.
<chuckles> Jedziemy.
Dobra, jak chcesz, to jechaj.
A ja prowadzę. Ja nie znam mapy, nie?
No. I, a, kurczę. Jedziemy tu.
Ja nie znam mapy.
W lewo i przed siebie.
Co za wariat. Co za wariat ze mnie. Ale poeksperymentowałbym z tymi innymi ziołami.
No to jak chcesz, to zamów. Masz tutaj dostęp.
Zamówić zasadzić. No nie wiem.
Kurwa mać, chciałem ich potrącić. Ej, oni mnie gonią? Oni nas nie zauważyli. A jaba, jednak, na, jednak nas gonią.
Jakbym dostał to zioło, to z innymi ziołami, wiesz.
No to tego będziesz miał jeszcze więcej, kurde.
Maksymalnie, nie?
Chodź tu. <laughs> Jezu, tyłem wlazłem. Dobra.
E, oni tu już nie będą mieszać niczego, tak?
Nie, bierz, bierz stąd. Tu masz jeszcze trzy te. Tu, tu, tu. A tu masz te aspeny. Nie, tu masz fat, fatuele. Ale tu masz wszystkie i teraz chodź tu spać od razu.
No.
I niech on od razu zapierdziela z pracą tutaj.
Mhm.
Dziewięć koła, kurwa, zarobił N P C-ty. I teraz patrz, jak ci tu będą napierdzielać.
Mhm.
Patrz, ile to masz kolejnych O G. A pomyśl, że ten budynek ma być tylko pod tworzenie tego zielska.
No. Aha, czyli tylko to?
No. A to wszystko ma być wy...
Dobra, ja <unintelligible>
Jedziemy stąd.
No. Zaraz zobaczysz. Gdzie tego mam, gdzie to mam wstawić?
Ale co nie jest?
Tutaj chyba, nie?
A co tam wziąłeś?
O G Kusza mam tu.
A tu, no, albo możesz dać tu nawet. Tu obok gdzieś. Gdzieś na też.
Dobra, ja już dałem.
Tam, tu, wszędzie, wiesz.
Ej, dobra, biorę deskę.
A mnie się poddali.
Jadę
Jak on tu kurwa zaparkował?
Tego trzy dawaj. Trzy. Tego trzy.
Kurde, ale tego jest dużo. Gdzie auto zapar?
Ale masz tylko kilka domów, tak? Do kupienia.
No, jeszcze nam zostało jedno. <clears throat> Taki wielki hangar.
A.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy ja na nogach przybiegłem, czy ja kurwa samochodem tu przyjechałem.
Aha. Samochodem.
Ja wiem, ale ja później, kurde... Może ja jeszcze na nogach przebiegłem, ciul wie.
Bartek, ty coś paliłeś? <chuckles>
Nie, ja się zapomniałem, ja zacząłem sobie wiesz, coś sobą. Nie! Kurwa, sprawdzają mnie!
A co, coś masz?
Cały ekwipunek!
O kurde.
Ale to dziwne, bo oni mnie nie powinni mnie wyłapać, a włapali.
O.
Dobra, jednak tu jest mój samochód.
Aha.
Spierdalam.
Spierdalam. Elo, pady. To jest fryzjer, to ja nie chcę fryzjera.
<clears throat> Widzisz, ja zapominam.
Dobra.
Dobra, kurwa, policja już mnie nie goni, potrąciłem ich.
A walą do ciebie. Ty.
Mam krew na masce.
A policjant tutaj biegnie. Za pięć godzin będzie moja dostawa, a ja sobie zacznę ku- Babka, to jest moje miejsce, teraz wypierdalać. Tu będą eksperymenty. Ej, dobra, to
Nie, doszły ci już. Już masz.
Doszło? A gdzie jest tu miejsce parkingowe?
Doszły. No w Belgu, w, w, w tym, po tym, tym, jak to się nazywa? No tu, gdzie testujesz to zielsko.
A, do tamtego, do tamtej miejsca.
Tak, tak, tak.
A ja właśnie przyszłem tutaj sprzątać, żeby mieć wysprzątane. Wiesz, a zresztą wiesz co?
Nie, bo tam do tamtych się, do tamtych się nie da zamówić, to jest problem.
Aha. Wiesz co, ja będę, kurde, ja sobie tu posprzątam po...
Nalajcie.
Bo tam wiesz, no... Tam nie będę ci pakował miejsc.
Ale tu nie blokujesz tego, jest za dużo. Nawet, wiesz?
No. Ale ja sobie posprzątam to pierwsze miejsce.
A tu masz, a tu ma zawsze lepiej jak chcesz, bo tu ma zawsze lepiej.
Ty, właśnie widzę, że ktoś zjarany O G Shrekiem.
Tak? <laughs>
<laughs>
Ja jeszcze nie zdążyłem tego kurwa ten nosić. Watch time. Czekaj, pyk. Chciałem mieć tu tak tyle kasy, żeby można było ich, wiesz, puszczasz, ka- dajesz kasę tyle, ile się da do tych, do tych skrzynek i oni napierdzielają. Bo to jest kurde tak, taki głupi przystój.
Mhm.
E, trzeba kasę, e, szybko jakąś kasę zarobić i przeprać kasę do niedzieli.
No. To co, O G Shreka i lecimy?
Mm, czekaj, bo oni właśnie... Mam dwadzieścia sztuk O G. Bo jeszcze kurde ten chłop dostał. Ale mamy jeszcze ten swój stary yy, zioło. Fiat Fuel.
Aha.
<clears throat> Ale możemy lecieć.
No tam trzeba posprzątać, w ogóle trzeba tamtą miejscówkę. Wiesz, jak mają, ma być pomieszczenie
No, ciul dużo.
do,
Wiadomo, mogło być więcej, jak ja bym sam miał więcej streamów.
do gos, do zabawy z tymi, bo wiesz, bo ja tam nie mam gdzie s-, oj, pięćdziesiąt dolarów za <laughs> Za to, że śmieci przy-. Dobra, ja już tam lecę do ciebie, tam Berna.
Kurde. No spokojnie.
I biorę towar i...
Ten region muszę odblokować.
Ten, biorę towar i lecę sprzedawać. Ale normalnie y, sprzedajemy czy jak? Czy zam- o- umawiamy, umawiamy klientów?
Normalnie, ja, bo można omawiać. Ja właśnie próbuję tego sprzedawać, wiesz?
Ale podoba mi się.
O, już będzie kolejny zombiak. Na mieście.
A, sprzedałeś, sprzedałeś tego zombiaka?
<laughs> Od razu włosy tracą na mój widok.
Czy...
<laughs>
Dobry ten towar.
No. A kurwa, a, a ten dealer, który to zaczął sprzedawać, już ma tysiąc siedemset dolców. Rozumiesz?
Ten zombiak nie jest najlepszy. O, dzięki.
Dobra, ja chciałem kurwa sprzedać jednemu gościowi narko. Kapnąłem się już później, że to policjant.
<laughs> Dobra, to co ja mam brać do sprzedaży?
E, tam masz te, te słoiki.
Słoiki? Słoikami handlujemy?
A nie, tam obok tych słoików masz jeszcze te, te, te siatki, nie?
No.
No i to na razie trzeba robić. No bo tam, tam to się kurwa musi rozruszyć, ta, ta, ta jebana, ta wiesz, produkcja.
Dobra. Produkcja?
Ja będę zadowolony, jak w pewnym momencie e, ten... Będą po prostu pełne magazyny i będziemy wychodzić i sprzedawać.
Mhm. Dobra, ja tu widzę tylko sło... A, dobra, jest.
W tych środkowych, nie?
Jest. No, czternaście sztuk mam.
I ewentualnie tam ko-, koło pakowacza jest, on już może coś zrobił.
Nic nie jest zrobione, powiem ci szczerze, nie ma w ogóle.
A to trzeba wyczekać. <laughs> Kolejny kosmita.
Dobra, jadę. Jadę. A przy okazji zajadę sobie tam na miejscówkę. Mm, to zioło eksperymentowane.
Kurwa, sprzedaj, sprzedaj gościowi na, na jego oczach. Narko.
No kurde.
Już mam siedem koła.
Tu mamy dealera. Ktoś jest w tym pokoju?
Zawsze możesz pukać do drzwi. To może ktoś ci, wiesz, otworzy.
No nikt nie otwiera.
No, czterysta dziewięćdziesiąt dwa zarobione, o tak o.
Kurde, już policja chodzi z latarkami. Dobra, ja idę tam zgarnąć.
Mm? Zobacz, ewentualnie czego brakuje, to trzeba pojechać domówić, nie? No sto dwa, że on za wszelką cenę to weźmie.
Wiesz, stąd można pozabierać te słoiki, tą pakowarkę, ja...
Nie ma problemu. Albo zawsze można kupić, ja już mam osiem tysięcy, więc to jest idealna kasa, żeby wprowadzić się do tego.
Gdzie się wprowadzić?
Do banku, wiesz, wpłacić kasę.
Aha.
Bo jakby nie patrzeć, bankomat co tydzień, to, <laughs> to jest darmowe pranie pieniędzy.
Darmowa pralnia? Darmowa? Fajnie.
Darmowa właśnie pralnia, nie? No bo co tydzień masz dziesięć koła, nie? Dobra.
No, nowy konsumer.
Nareszcie.
Może się ogarnął. A ja sobie tu posadzę te moje ziółka.
No. Kurwa, jak, jak im się kurwa dupy świecą, <laughs> kurwa. Na tym kurwa Shreku. Myślałem, że nie widzi. Pięknie to wygląda. A to ty.
No to ja jestem, nie? Tak.
Tak myślę, kurwa, za dużo tych zielonych teraz. W jakie drzwi nie zapukam, to zielony wychodzi.
Bo ja to... Bo wiesz, ja teraz biegam, nie? I ogarniam tą miejscówkę swoją, bo kurde, uwierz mi, że tą miejscówkę na eksperymenty, nie? Bo będę sadził zioło za chwilę.
No przydałoby się, bo tam masz jakby nie patrzeć, wszystko masz blisko.
No.
W pewnym momencie.
A można ją przekształcić, żeby sprzątała.
E, musisz ją zwolnić i teraz byś musiał pójść e, e, ten. Ją jakby zatrudnić.
Aha.
No to weź z nią porozmawiaj, a ja po prostu ją zatrudnię tam.
No, żeby ona sprzątała, bo mi się kuźwa szczerze nie chce biegać i sprzątać po niej. Zaraz z nią porozmawiam.
No to, to porozmawiaj z nią. A ja właśnie muszę najebać policjantów.
Koleś wrzuca, wiesz, wszystko co nielegalne, biega. Wpadł w bio. Kurde, dużo tego jest.
Ale on się świeci, ja pierdolę. Ten Shrek. Koleś siedzi na ławce, ja patrzę.
Ała, dostałem.
No słyszałem, że strzelają.
O, jebani.
Dobra, sadzimy.
Chłop jaki tu smutny stoi. A już wiem, który to jest gość. To jest gość, który sprzedaje nam rzeczy. Ale czekaj, dogoniłeś ją?
No. Ma być pusty, kurwa, nie wiem jak ty to zrobisz, ale...
Co kurwa do mnie? Do niej to mów.
Babka, babka, to ma być kurwa błysk.
<laughs> Patrz.
To ma być kurwa błysk, nie?
No jak to ja pierdolę. Ale takie, co ty mi to kurwa pierdolisz?
<laughs> To ma być kurwa błysk, nie? Bawimy się w eksperymenty. Babka, bo ja się tu bawię w eksperymenty, nie?
Patrz jak się kurwa świeca.
No właśnie widzę, aż mi tu oświetlasz wszystko.
<laughs> Dobra, już to widzę. Czekaj. Póki otwarte, póki otwarte.
Ej, zobacz jak...
Trzeba worki kurwa na śmieci kupić. Ona się zbugowała. Ona się ładnie zbugowała. Kurwa, nie mam... Chodź szybko do bankomatu. Słyszysz?
Tak, już ogarnąłem te...
Kupiłeś worki?
Miałem tutaj, wiesz, w tej miejscu.
Dobra. Bo to trzeba posprzątać, bo ja mam zero cztery dolce. Ale nie te! Do pakowania!
Do pakowania.
W sklepie, chodź.
Dobra.
Ile masz ten kasy przy sobie?
E, siedemset sześćdziesiąt dwa.
Wpłać, wpłać, wpłać szybko. Póki otwarte.
Trzymaj.
Kurwa! Zamknął mnie przed nosem.
No co za chuj jebany, no kurwa, zaraz.
<laughs>
Otwórz to.
No, nie śpieszyło ci się. Idę zobaczyć po innych chałupkach, czy coś jest.
Ale ona kurwa, nie wiem co ona odpierdala, kurwa, ale kurwa to mi...
Jej się chyba sklep po prostu zbugował, bo chyba kosz dla niej powinien być czysty, a wiesz jaki jest. Nie wiem, czy ja, nie wiem, czy ja znajdę worki. No raczej worek powinien być chyba jeszcze w tamtej.
I, dobra, to ja tu sobie jeszcze poobcinam to zioło. Co położę tam na ten, to na regał, co jest tutaj. Dobra, gdzie są moje nożyczki?
Ewentualnie spać.
Ja sobie szybko obetnę i zaraz spać.
No. Bo kurwa. Jakby nie patrzeć, wszystko ładnie ci usprzątnęła. Tylko coś się właśnie kosz się zbugował. <laughs> Dobra, wiesz, co mam lepszy pomysł. Zajebała mi kosz na śmieci. Dobra, zobaczymy teraz, czy będzie poprawnie działać.
Dlatego wszyscy tak O G kusze. O, przyszła.
Przyszło, bo jej kosz wyjebałem. <laughs> I dałem na nowo.
Aha.
Bo on był pusty, wiesz? On jakby się nie zapełniał.
No zobacz, jakie ładne roślinki są, te różowe.
Czekaj, bo ja nie wiem, co ona teraz robi. Dobra, to jeszcze troszkę wytrzymasz, idę, idę jeszcze sprzedać. I ona jakby nie ma instynktu wyrzuć kurwa worki na śmieci.
No. Powinna to mieć, nie?
Ale ona mają, kurde, bo, bo miałem inny.
O, ale będzie eksperyment społeczny. Mam tylko kole, nie mam nic więcej. Nie? Mam tylko kole i paracetamol do eksperymentowania, a w tamtej miejscówce bym musiał na tą, tą miejscówkę, gdzie byliśmy, gdzie byłem poprzednio
No. Co można było?
i ogarnąć ten, nie? Ale ładne to ziołko jest.
Nie chcę nic mówić, ale jeszcze kurwa niektórym się kurwa oczy świecą. Jak latarki. Wygląda normalnie, ale kurwa latarki ma w oczach.
No i dobra, na razie nie sadzimy, mam eksperymentów. Dosyć sporo tego zioła.
Jebane śmiecie.
Dosyć sporo tego zioła. Z trzech krzaków.
Czekaj, będę się bił.
Uważaj, żeby cię nie złapali.
Ja się spierdzielam.
Ja też właśnie uciekam.
Chcę uciekać, jak, jak to oni mnie biją. Ja się chowam w koszu na śmieci.
Ja uciekam. A ja uciekam spać, nie?
To musisz poczekać.
Wiem, ja i tak tu muszę popatrzeć, co tu jest jeszcze do zabrania. Wiesz, ja sobie pozabieram to wszystko, co tu jest. Eee. Ludziska, wy już tu nie będziecie mieszać kokainy, nic tu nie będziecie mieszać, ja wam zbieram. Kurde.
Czy, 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 czy.
Ale gówno. Zaraz będziesz mógł tutaj ziółko robić. Babka. A, se przyszła, wiesz, z...
Nie! Sprawdzili mój kosz na śmieci!
Przyszła babka i wiesz, i mi mikser zajęła.
<laughs> Chłop chłopa postrzelił. <laughs> Nuby.
A tutaj też coś babka robi, kurde.
Nie! Jak on mnie złapał? Dobra, też, teraz już jest jakaś ta kasa. siedem tysięcy jest. Po tej nocy już będziemy mieć znowu dziesięć tysięcy mogli płacić.
Mhm.